Zapraszam Was bardzo serdecznie na najbardziej ognistą imprezę tego roku, czyli Wygraj Wakacje, pierwsze mistrzostwa amatorów w wyścigach gokartowych, dużo emocji, wiele znanych osób. Grupa V8 przygotowała wiele atrakcji. Oprócz samej jazdy gokartami będzie można zobaczyć wystawę aut rajdowych, spotkać kilka osobistości ze świata sportu, przejechać się symulatorem F1. Sama impreza ma cel na tym, żeby budować tą bardzo popularną coraz bardziej w Polsce dyscyplinę, czyli wyścigi. Będzie można zobaczyć, jak tutaj ścigają się profesjonaliści, amatorzy, doradzić się kilku rad osób jeżdżących, mistrza Polski, który prawdopodobnie się pojawi na kartingach, mistrza Polski w klasie N w rajdach Marcina Bilskiego, który zaczyna od gokartów, który poszedł karierą. Przyjść zobaczyć, jak zaczyna się początek kariery, jak rozpoczyna się ta piękna, przyjemna zabawa z gokartami, z wyścigami. Na to zaprasza wszystko grupa V8 i tor gokartowy Racing Kamat.